Ajajaj. Ajajaj, dobra. Musimy teraz posadzić, postawić nasze... No bez skrupułów bijemy ludzi.
Uwaga! Znowu się przesuwa!
Więc nasza kochana książka znów gdzieś wyląduje.
To podobno jest biblioteka.
Więc robimy to, co zawsze. Znowu bijemy ludzi krzesło, yy, ławą. Stołem. Czy nie wiem, stołem. No i teraz już książka powinna wylądować. Ale nam ciekawą grę wymyśli, mini grę wymyślili naprawdę. Ciekawe zadanie w ogóle. A, zapomniałem, że to się wciska lewym.
Szkoda, że nie mam miotły.
No, teraz już powinno wylądować. Dobra. Bierzemy książkę.
Hmm, to nie ta książka. To jedna z ksiąg zakazanych. Musiała uciec. Chodźmy gdzieś, gdzie będziemy mogli ją obejrzeć.
Może do toalety jęczącej Marty?
Świetne miejsce.
Dobra, do Marty pójdziemy później, bo chcę jeszcze zaliczyć przed tym jeden obraz. Obraz niebieskiej, głodnej panienki. Bo to jest taki obraz, który też warto mieć. Jeden z tych przydatnych, a w dodatku... To nie ten obraz.
Kurczę, przecież to Harry Potter. Przeczytałem o tobie wszystko. Pełno cię w gazetach.
O tak, tylko większość to kłamstwa.
A, to też możemy zaliczyć.
Kłamstwa! Jest czarno na białym, więc to musi być prawda. Chociaż dawno już gazety nie widziałem.
Czy mogę użyć przejścia za twoim portretem?
O nie, tylko nauczyciele. Dla ciebie mogę zrobić wyjątek. Przynieś mi dzisiejszego proroka codziennego, to cię przepuszczę.
Już wam mówię, prorok jest w wielkiej sali.
Wesoło tam.
Muszę tylko sobie przypomnieć, jak się go zdobywało. Pójdźmy prosto do wielkiej sali. O.
Duby smalone.
Pilność w nauce.
Przechodzimy za tym portretem.
Możesz wejść, panie Potter.
I już wam pokazuję.
I
Wielka sala, to schodzimy na dół.
nowoczesna edukacja.
Te stópki są dlatego, że... A, stópki są dlatego, że automatycznie to nas kieruje do łazienki Marty. Ale my nie chcemy teraz do niej iść, bo załatwiamy parę dodatkowych spraw, więc...
Tak, tak.
Zejdźcie mi z drogi, chłopaki.
Cześć, Harry.
Cześć.
No. Wielka sala, wiadomo, znane chyba nam miejsce. No, oczywiście oni tu muszą zrobić taki pasjonujący film o tym, co to się tu dzieje. Teraz tak, pamiętam, że na tą sowę tutaj trzeba było rzucić dwa zaklęcia, żeby pojawiła się gazeta. Muszę tylko wypróbować, jakie dwa. Spróbuję Depulso.
Depulso!
O, jest. Sprawdziło się to, czy nie? Chyba niekoniecznie. Zdobyliśmy tylko te nasze nieszczęsne punkciki. Spróbujmy teraz Accio na to rzucić. Halo, co się tu dzieje? Jak widzicie, czasem ta kamera lubi płatać takie figle. O. I Accio.
Aksjo!
Sowy? Jest. Depulso i Accio. Przywołujecie sowy. No, teraz oczywiście musimy oglądać, jak dalej będą leciały. Nie można tego ominąć. Dobra, obejrzymy. Tutaj są kolejni szachiści, ale żeby z nimi zagrać, musimy pokonać naszego przeciwnika z salonu Gryfonów.
Chodźmy gdzie...
Przestań.
Chodźmy do toalety Marty.
Trzeba po prostu spojrzeć na tą gazetę, ale to nie jest łatwa sprawa. O.
Tragiczny zgon pracownika Ministerstwa Magii. Broderick Bolt uduszony przez diabelskie sidła podrzucone na jego oddział w szpitalu Świętego Munga.
W książce to działo się trochę później, bo Harry i reszta mieli okazję poznać tego Broderyka, kiedy byli u Munga spotkać się z ojcem Rona. Tutaj po prostu dowiedzieli się tego z gazety, ale trzeba przyznać, że w filmie chyba nawet nie było o tym mowy, a w książce jest. Więc idziemy zaliczyć ten portret, który nie będzie wprawdzie taki aż przydatny, ale i tak portrety są potrzebne do zdobycia stu procent, a ja wolę mieć już je wcześniej.
Pilność w nauce.
Zdrowy umysł to ciekawski umysł.
To oczywiście. No. Jak widzicie, to jest dużo do naprawiania, na dywany rzucacie depulso. Jak widzicie, na przeciwnej do nas ścianie jest takie, taki krzyż, na niego rzucacie akcję, a później enter na to, co tam się pojawi.
O, wesoło tam.
Tragiczny zgon pracownika Ministerstwa Magii.
Ale nudy, co? No dobra. Hasło to brak wiadomości to dobra wiadomość.
Więc znamy hasło, idziemy jeszcze zaliczyć jeden obraz dzisiaj i kończymy ten poradnik na razie. Ten obraz będzie na schodach. Zadanie będzie po prostu trywialne.
Nowoczesna edukacja.
Pilność w nauce.
Możesz wejść, panie Potter.
No, szczerze mówiąc to dziwne, bo dopiero w tej części pojawiają się mówiące obrazy, które przecież są no w każdej książce i w filmie obrazy, z tego co pamiętam, mówią.
Tu
A w grze dopiero teraz zaczęły. Niektóre tylko.
Sieci, sieci, sieci.
No, omijamy tego nieszczęsnego pana. I jak tutaj się szło do tej niebieskiej? Chyba tędy.
Coś takiego.
Szczerze mówiąc, to muszę sobie przypomnieć, jak się do niej szło najpierw. Tędy się wchodziło? Nie. Hmm.
Niebieska nie chce z nami chyba współpracować. Zaraz sobie przypomnę, jak tam się do niej szło. Jeszcze dwa obrazy są na tym. Na schodach. Co możecie też ustawiać sobie kamerę, tak żeby oglądać jak chcemy. No gdzie jest ta niebieska? O. Har y, Ron i Hermiona trochę zostali w tyle. Ich sprawa. Matko, tak się zastanawiam, może ta niebieska. Tutaj widzicie takiego gościa dziwnego. On ma takie zadanie, żeby po prostu chodzić od portretu do portretu i się dowiadywać. Zrobimy to zadanie później, w innym wolnym czasie.
Jestem mrukiem, rzadko mówię. Znajdź kogoś innego, jeśli
Jest niebieska. Trochę za wysoko jej szukałem.
Czy pilnujesz tajnego przejścia?
Chętnie ci pomogę, ale straszliwie umieram z głodu. Ach, ach. Oj, przepraszam.
Przepuścisz mnie, czy muszę znać jakieś specjalne hasło?
Tu nikt nie wpuszcza za darmo.
O, jestem zbyt głodna. Poproś Giffarda Abbotta, to portretu podnóża schodów, żeby podesłał mi coś do zjedzenia, wtedy ci pomogę. Nic wielkiego. Kotlety, udziec jagnięcy, kurczak i wołowina, no i ciasteczka, byle nie za dużo. O, jestem taka głodna.
Zobaczę, co mogę zrobić.
No, wiemy gdzie jest Abbott, bo już to co było u niego to zrobiliśmy. Więc idziemy prosto do niego. Żeby do niego dojść, wystarczy się kierować w dół. Zawsze się do niego dotrze, nie ma innej opcji. Żeby nie słyszeć jego tekstów młodym być więcej nic,
Młodym być więcej.
Damara Doddridge prosi o coś do jedzenia.
albo co my tam knujemy.
Niedługo się w ramy nie zmieści, jak tak będzie dalej jadła, ale dobrze, powiedz jej, że zobaczę, co da się zrobić.
Dzięki.
No, teraz po prostu wchodzimy na górę i misja będzie zaliczona. Łatwa rzecz.
Rozmawiałem z nim. Zaraz będzie jedzenie.
Och, uratowałeś mi życie. Przejście stoi przed tobą otworem. Następnym razem pamiętaj, kotlety z sosem.
Dobra, no i to chyba na tyle na razie. Nasz zapis jest na jedynce tutaj. Mamy ukończone jedenaście procent gry. Na razie pozdrawiam i do zobaczenia niedługo. Dobra, już wam szybko mówię. Idziemy teraz do łazienki jęczącej Marty. Muszę wam powiedzieć, że wczoraj, czy ostatnio przerwałem nagrywanie trochę wcześniej. Przez to musieliśmy jeszcze raz robić to wszystko w bibliotece. Ale już daliśmy sobie z tym wszystkim radę, więc wy możecie spokojnie oglądać. Łazienka jest już zaznaczona. Idziemy tam nauczyć się naszego nowego zaklęcia.
Pilność w nauce.
Przechodzimy tędy, bo byliśmy na tyle mądrzy, żeby zdobyć to, ten portret.
Możesz wejść, panie Potter.
To hasło do portretu.
Doskonały dzień na naukę.
Smocze jajo.
Wejdź, przyjacielu puchonów.
I przechodzimy tutaj. Jak widzicie, to trochę nam skraca drogę do pokonania.
Głodu być więcej nic.
W porządku?
Te stopy coś kręcą. Jak widzicie, tu nas bez przerwy obrażają.
Mam to gdzieś.
Zresztą tak jak też było w książce. Harry nie był zbyt lubiany wtedy w szkole. O, i tu już jest łazienka. Łazienka Marty.
Nie wiem, czemu znalazło się wśród ksiąg zakazanych.
Niestety, ona tu chyba będzie.
Wygląda jak zwykła książka o stosowaniu zaklęć.
No właśnie, o stosowaniu. Umbridge na pewno kazała ją schować, żebyśmy nie ćwiczyli.
Wybierzmy jedno do nauki, Harry.
Eee...
To jest niezłe na początek. Incendio. Piszą, że trzeba wskazać różdżką cel, pukać tak i wymówić zaklęcie.
Incendio już się uczyliśmy w pierwszej klasie, ale widać trzeba powtórzyć.
Incendio!
Kurczę!
No więc to jest bardzo proste zaklęcie.
Dobrze, spróbuj z drugą.
Świetnie!
Służy po prostu do zapalania. Będziemy szczególnie używać na pochodniach. Robimy to po prostu przesuwając to w górę i w dół.
Jeszcze trochę.
Incendio!
Poćwiczmy na tych lampach. Dalej, Harry.
No teraz już możemy się ruszać. Musimy iść w głąb i po prostu albo tu porzucać trochę na lampę.
Depulso!
No, jak widzicie, w tej łazience wystarczy otworzyć drzwi. Możesz przesuwać tymi strzałkami, co chcesz rzucać. Julka niezbyt się orientuje tutaj, ale jakoś daje radę. Mniej wychodzi jej rzucenie tego zaklęcia. Może chcę wypróbować na drugiej pochodni. Na trzeciej. Pokazać ci? O, wyszło jej. Ja, że trochę za bardzo się spieszy, bo spójrzcie, jak ta różdżka jakoś tak loto. No, prosta sprawa. Po prostu uczymy się nowego czaru. To tu w każdej części. Jakieś tam nowe czary się poznaje, prawda? Jeszcze z tamtej strony jest coś pewnie do zapalenia?
Incendio!
Nie zapalaj światła!
O nie.
Głowa mnie boli!
Ducha boli głowa. Ciekawe.
O, to ty, Harry. Obiecałeś, że przyjdziesz.
Cześć, Marto.
Jak się załamał biedak.
Ta książka jest naprawdę niezła. Chcesz, żebyśmy ją oddali, Hermiono?
Książki są w bibliotece po to, żeby je wypożyczać, więc w zasadzie nie robimy nic złego. Zatrzymamy ją. Wracajmy do salonu. Musimy się przygotować na wyjście do Hogsmeade.
Na wyjście do Hogsmeade. Niestety my sobie tam nie wyjdziemy.
Syriusz!
Więc masz problemy z Umbridge.
Nie pozwala nam ćwiczyć.
Chodzi o to, że Knot myśli, że Dumbledore chce stworzyć w Hogwarcie armię. Ktoś idzie.
Długo faktycznie <laughs> rozmowa była.
Muszę cię zostawić.
Kurczę!
Super. Voldemort wrócił, a Knot tylko mu pomaga. Co możemy zrobić?
Możecie się spotkać w gospodzie pod świńskim łbem.
Musimy nauczyć się obrony, a skoro Umbridge nam nie chce pomóc, znajdziemy kogoś innego.
Kto by chciał, żebym to ja uczył?
A nie każdy.
Obrona w prawdziwym zagrożeniu to nie szkoła.
Jedna tylko.
Bo kiedy ktoś ma cię zamordować lub gdy przyjaciel umiera na twoich oczach.
Masz rację, Harry. Dlatego musisz nam pomóc. Skoro mamy stanąć do walki z W- Voldemortem... Wszyscy się zapisali.
Tak na wierzchu to zostawię?
Hej!
Musimy znaleźć Neville'a.
Dlaczego?
Znajdźmy Neville'a.
Nie wyjaśnili dlaczego, po prostu chcą go znaleźć, stęsknili się za nim. No, to jest już właściwie ostatnia misja. A potem będziemy mieli... Będziemy musieli zbierać członków gwardii.
Neville mówił, że będzie w cieplarni. Chodźmy go poszukać.
Pojawi się ogromna ilość misji. Za duża. Więc schodzimy do cieplarni. Skorzystamy pewnie z naszych świetnych portretów. Nie zdążył Harry niestety. Te schody zwykle na szczęście z nami współpracować chcą. Nie wiem do końca, co to znaczy duby smalone, ale... No. Złote jajo, smocze jajo.
Smocze jajo.
Niech twoja odwaga nie maleje. Młodym być.
Dobra, jesteśmy na dziedzińcu transmutacji. No mówiłem wam, że ten, ten portret akurat będzie bardzo przydatny. Często z niego będziemy korzystać.
Powinniśmy niedługo odwiedzić salon.
Harry chyba chciał je zaatakować, a przecież nie wyglądają na niemiłe.
Zobaczyć, czy są jakieś wiadomości. Nie, muszę umyć głowę.
Właśnie.
Jest Neville. Incendio! O nie!
O, rzuca ten czar co my.
Profesor Sprout mnie zabije!
Że on jest żałosny, nic dziwnego, że nie
Incendio!
Cześć, Neville.
wychodził.
Nieźle.
Nie wiem, co się stało. Wymieszałem smocze łajno z nawozem i te diabelskie sidła nie chcą przestać rosnąć.
Mm, fajnie, ja bym nigdy nie wymieszał smoczego łajna z
Profesor Sprout się wścieknie.
Pomożemy ci.
nawozem.
Dzięki, Harry. Używałem zaklęcia Incendio, aby je spalić, ale sam nie daję rady.
Może w czwórkę nam się uda.
Samej Hermionie by się udało. Jak będziemy stąd wracać, to możemy zagadać do portretu, który właśnie mijaliśmy. Zdobędziemy kolejne hasło.
Incendio!
Przydatne.
Okej.
Ale to w drodze powrotnej.
Może pomóc?
To jest jakieś nieszczęsne to zaklęcie. Dlaczego Harry nie chce współpracować?
Incendio!
O. Lepiej jest robić tak dość powoli.
Rzucajcie dalej, to już połowa.
Bo trochę tutaj tego jest do spalenia.
Nie przestawaj!
Doszliśmy prawie do drzwi, jeszcze trochę.
Cztery osoby, no, dają już sobie radę na szczęście.
Udało się!
W środku jest jeszcze trochę.
To jeszcze nie wszystko.
Chodźcie.
Tak więc spalamy to po prostu. Incendio. Powoli, powoli lepiej powiedzieć, niż tak jest.
Prawie koniec.
My mamy myszkę od laptopa, więc... Mamy laptopa, więc wiecie, nie miejcie pretensji, że czasem coś tam nie wychodzi. Nie jest to takie łatwe.
Incendio.
Wolę sobie nie przypominać naszej przykrej próby, kiedy dawno już temu próbowaliśmy zrobić poradnik do kamienia filozoficznego. Tam jest niestety rysowanie przed każdym nauczonym zaklęciem. Przyznam, że rysowanie tego wszystkiego w kamieniu filozoficznym wychodziło mi raczej średnio. Jeszcze jedno przed nami.
Okej. Dzięki, Harry, myślałem, że już po mnie.
W porządku, Neville.
Czy Hermiona ci mówiła, że mam miejsce na ćwiczenia dla G D?
Tak. A gdzie?
Na siódmym piętrze, to pokój życzeń, chodź za mną.
No i mówię, spróbujemy po drodze zaliczyć ten portret. Zadanie nie będzie zbyt trudne.
To na siódmym piętrze.
Tu jest portret, Julka.
Chodźcie.
Za późno, Julka w ogóle nie słucha, co mówię. Zaliczymy ten portret przy innej okazji, ale mielibyśmy to już z głowy.
Chodź, Harry.
Powinniśmy iść w drugą stronę.
No i co? I chyba ruszamy dalej, prawda? Jeśli mnie nie myli, to co widzę, to tak jest.
Tędy.
Neville jest tu.
To...
Gdzie?
Gdzie? No właśnie, gdzie?
Musisz naprawdę chcieć. Pomyśl, że potrzebujemy sali do ćwiczeń.
Trzeba pokazać tej ropusze.
Muszę nauczyć wszystkich obrony przed Voldemortem.
A nie mówiłem?
Aha, stało się. Pok- Drzwi... O, no i oglądamy.
Fantastycznie! To tak jakby Hogwart nam pomagał.
Harry jak się wydarł i przerwał milczenie.
Musimy tylko znaleźć resztę i powiedzieć im, gdzie jest sala. I musimy zacząć ćwiczyć.
No tylko znaleźć resztę, drobiazg. Dobra, to na tyle. Na razie na tyle, wiecie. Teraz pojawi się wam dużo zadań na mapie, ale to już zobaczycie niedługo.
Wywiesiłam listę członków G D na tablicy. Sprawdźmy, kogo brakuje.
Znajdziemy ich na mapie Huncwotów. Znajdźmy wszystkich i możemy zacząć.
No, dokładnie tak. Wszystkich.
Próbowałem nauczyć się Protego, ale mi nie wychodziło. Nauczysz nas?
Aha.
Jasne, że nauczę, Neville. Hermiono, masz z zaklęciami?
Neville jeszcze chce, żebyśmy nauczyli go Protego.
To może być trudne.
No to do roboty.
Może w książce są jakieś wskazówki. Tak. Trzeba namierzyć cel i machnąć tak różdżką.
No, po prostu machamy w górę.
To.
No i po prostu rzucamy tarczę, która w tej części wygląda tak. Zaklęcie odbija się i gdzieś tam trafia.
Dobrze, Neville. Pokażę ci. Rób to, co ja.
Więc robimy prawy przycisk i wysoko w górę.
Protego!
Drętwota!
Świetnie! Jeszcze raz to na pewno zapamiętam.
Tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Udało się! Udało!
A mniej więcej coś takiego. To jest przydatne. Najbardziej przydatne zaklęcie. Trzeba ciągle je rzucać na pojedynkach, bo inaczej po prostu nas przewrócą.
Drętwota!
No, nawet Neville odbił, więc da się.
Wspaniale! Dobrze, Neville.
Nie przypuszczałem, że się uda.
Więc mamy czterech.
Spójrzmy na listę G D i zdecydujmy, kogo znaleźć.
Mamy czterech członków, czyli siebie, Rona, Hermiony i Neville'a. To jest właśnie lista członków, żeby było śmiesznie. Oprócz tego pojawili się tu też nauczyciele, u których można robić zadania. Na końcu to zrobimy, a wy możecie już teraz. Bynajmniej lada moment zajmiemy się zadaniami.